Dzień dobry, bardzo serdecznie witam we wtorek. Dzisiejszy fragment opowiadający o burzy na morze, o burzy na morzu albo na jeziorze, jak to woli, jest dla mnie takim fragmentem, w którym, przepraszam za to słowo, ale Pan Jezus to sobie robi niezłe jaja. Bo jakoś nie wierzę w to, po pierwsze, że można spać na łódce, nie na Titaniku, gdzie są komnaty i można się schować i, i w ogóle zapomnieć o Bożym świecie, ale na łódce, która nie ma się gdzie schować, tylko jest po prostu łódką, która sobie płynie i leje się komuś na głowę woda, jest burza, jest kołysanie i tak dalej. Nie, nie wyobrażam sobie, że w takim momencie można spać na trzeźwo. Wydaje mi się, że cała ta scena jest w pewien sposób zaaranżowana, albo raczej warunki atmosferyczne, czyli burza i to wszystko, co się z nią wiąże, zostały świetnie wykorzystane przez Pana Jezusa do tego, żeby apostołów czegoś nauczyć. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że właśnie ta scena i to, w jaki sposób to wszystko się dzieje, pokazuje mi, że Boga się kompletnie nie da zrozumieć. Że są sytuacje, w których no możemy się pytać, po co, Panie Jezu, to zrobiłeś? I oczywiście każdy kaznodzieja, każdy, kto interpretuje ten tekst, yy, albo bada go egzegetycznie i tam się wgryza w różne słówka, yy, wyciągnie jakąś interpretację, jakąś tak zwaną pobożną naukę, ale to są wszystko nasze interpretacje. Yy, do końca nie wiemy, o co Panu Jezusowi chodziło. Yy, oczywiście możemy powiedzieć tak bardzo ogólnie, że Pan Jezus wychowuje swoich apostołów, swoich uczniów do czegoś, do czegoś ważnego. Bardzo ważny szczegół, że tam nie ma kobiet, nie ma dzieci, nie naraża na niebezpieczeństwo ludzi, którzy nie znają się na wodzie, bo tam są sami rybacy, albo raczej dorośli mężczyźni, którzy znają się na tym fachu i nie boją się, nie są tchórzliwymi zasadniczo, a więc warto to wziąć pod uwagę. No i teraz co tam się dzieje? Znaczy, dzieją się takie proste rzeczy. Znaczy, cała ta sytuacja pokazuje tym silnym apostołom, że są bardzo wpatrzeni w siebie. Znaczy, to jest naturalny lęk, żeby to było jasne, że w momencie, kiedy wali mi się życie, w momencie, kiedy jest możliwość, że to życie stracę, że jest to sytuacja, jak to ładnie dzisiaj mówimy, sytuacja graniczna, no to jesteśmy wpatrzeni w siebie, jesteśmy wpatrzeni w swoje lęki, w to, jak bardzo się boimy. Ale cała ta sytuacja, którą Pan Jezus wykorzystuje do tego, żeby czegoś nauczyć apostołów, pokazuje nam, że chrześcijaństwo to jest takie coś, co każe nam przekraczać nasze naturalne zachowania.
On nam bardzo wyraźnie w tym obrazku mówi, że kiedy zaczyna się coś, co może doprowadzić do stracenia twojego życia, to ja jako chrześcijanin mam włączyć wiarę. Dlaczego jesteście takiej małej wiary? Dlaczego jesteście tak bojaźliwi? Znaczy, mam przestać patrzeć tylko i wyłącznie na swoje lęki, próbować je przekraczać, żeby włączyć wiarę. Oczywiście dla mnie w tym momencie, kiedy sobie stoję na plantach o godzinie ósmej rano, to, to kompletnie jest teoretyczna sytuacja. Zaraz wrócę do swojego bezpiecznego pokoiku po to, żeby zmontować ten film i, i wysłać go na YouTube'a i, i to jest moja y, sytuacja dnia dzisiejszego. Oczywiście wiele innych zajęć, ale jakby chcę pokazać, że dla mnie osobiście, kiedy do was mówię, to też jest teoria. Nie wiem, jak się zachowam w momencie, kiedy, nie wiem, będę choćby na takim, na takiej łódce, boję się wody panicznie i nie umiem pływać. Nie wiem, co będzie, kiedy, kiedy nie wiem, stracę panowanie nad samochodem. Wczoraj, przedwczoraj w niedzielę, jak wracaliśmy z prymicji Mariusza, to strasznie pod Koluszkami padał deszcz, bardzo mocno, to lała się po prostu woda ulicami. I to jest taki moment, w którym ja lubię jeździć, wydaje mi się, że umiem, no każdy kierowca tak mówi, ale no powiedzmy, że ludzie, którzy ze mną jeżdżą, czują się bezpiecznie, a jednak w momencie, kiedy przez tą, przez tę ulicę szła woda, naprawdę nie była jakoś wielka woda, ale to się czuło, że samochód traci przyczepność, że każdy manewr, każdy ruch może się kończyć źle, bo w rowie albo gdzieś gorzej, to człowiek boi się. Człowiek zaczyna czuć, że to nie jest sytuacja komfortowa, że to nie jest sytuacja, w której zachowujemy się naturalnie, że to jest sytuacja, w której właśnie pierwsze co, to próbujemy przetrwać. Chociaż ja, Kramer, co ciągle mówię, że chcę umrzeć, no to w momencie właśnie, kiedy, kiedy w cudzysłowie jest ku temu okazja, to bardzo się boję i próbuję zrobić wszystko, żeby ten samochód bezpiecznie doprowadzić. Bardzo ważny szczegół z tego mojego przykładu. Oczywiście miałem dwie osoby w samochodzie, więc jakby od razu też dorabiam sobie ideologię, że no, ja mogę zginąć, ale oni muszą przetrwać. Taka racjonalizacja. Wydaje mi się, że Pan Bóg pozwala na takie sytuacje nie po to, żeby nas sprawdzić, bo On nas nie musi sprawdzać, bo On doskonale nas zna, żeby to było jasne, ale Pan Bóg dopuszcza takie sytuacje, żebyśmy my mogli zobaczyć, ile naprawdę wierzymy sobie, Panu Bogu, a na ile ciągle jesteśmy tylko i wyłącznie ludźmi, którzy reagują w sposób właśnie naturalny, w sposób, który ma tak naprawdę obronić tylko i wyłącznie moją egzystencję, nic więcej.
Jeszcze raz mówię, te próby, te sytuacje, które są próbami, nie są po to, żeby Bóg nas sprawdzał, bo On nas kompletnie nie musi sprawdzać, naprawdę. Ale są sytuacjami po to, żebyśmy my wiedzieli, że my ciągle jesteśmy słabymi ludźmi. I znowu nie chodzi o to, żeby nam udowadniać, że jesteśmy słabymi ludźmi, ale chodzi nam o, chodzi mi o to, że, że mamy w takich sytuacjach możliwość i okazję do tego, żeby zobaczyć, że y, nigdy nie możemy się na tym świecie, w swoim życiu poczuć pewnymi. Że y, początek takiej pewności, że ja jestem kimś twardym, mocnym, niezatapialnym, jest początkiem naszego końca tak naprawdę, bo człowiek wtedy bardzo staje się gnuśny, staje się pełen pychy, a pycha zawsze doprowadza, bez względu na to, czy wierzymy w Boga, czy nie, doprowadza do upadku człowieka. Prędzej czy później taki człowiek pada, rozsypuje się cały jego misteryjnie układany plan. A więc kiedy, <clears throat> przepraszam, będziemy czytać dzisiejszą scenę, to spróbujcie popatrzeć właśnie nie na takiej zasadzie, że Bóg nas próbuje, ale że są sytuacje w naszym życiu, w których się znajdujemy, tak? Bo ta sytuacja była czymś normalnym, to znaczy, że przecież oni korzystali z łódki, to nie było coś takiego, że to, by, to były osoby, które nigdy nie były na łódce, ale to były osoby, które bardzo często korzystały z tego środka lokomocji, że właśnie w takich sytuacjach, które normalnie są w naszym życiu, są momenty, w których możemy zobaczyć, ile tak naprawdę jest w nas lęku, strachu o naszą egzystencję, a ile tak naprawdę jest w nas prawdziwej wiary w to, że Bóg jest ktoś, kimś, kto naprawdę yy, no, jest z nami, po prostu jest. Ta scena jest taką sceną, która nam pokazuje, że najważniejsze, i to jest strasznie trudne w praktyce, najważniejsze jest to, że Bóg jest z nami, a nie, że Bóg jest czarodziejem, który wyprowadza nas z różnych opresji. Nauczyliśmy się trochę tak Pana Boga postrzegać jako tego, który jak będziemy Mu wierni, będziemy się modlić, to będzie wyprowadzał nas z różnych opresji, że Bóg to jest ktoś, kto ma sprawić, że nie będzie wypadków. Zobaczcie, <clears throat> jak my się często modlimy przed podróżą, przed drogą, żeby Pan Bóg sprawił, żeby ta podróż była bezpieczna. Co znaczy bezpieczna? To znaczy, żeby nie było wypadku, żeby się nam nic nie stało. Ale dlaczego nasze szczęście mamy postrzegać tylko i wyłącznie w takiej sytuacji, w której nie będzie kraksy? Dlaczego mamy postrzegać nasze szczęście w takiej sytuacji, w której nie zaleje nam domu? Dlaczego mamy postrzegać nasze szczęście tylko wtedy, kiedy, nie wiem, chodzę po tych plantach i nie dostaję po gębie?
Może warto, żebyśmy patrząc na taką scenę, w której Jezus jest z apostołami w łodzi, która tonie, zauważyli, że najważniejsze w chrześcijaństwie jest to, że On jest w każdej sytuacji z nami, a nie, że wyznajemy wiarę wtedy, kiedy jest właśnie bezpiecznie, właśnie wtedy, kiedy wydaje się nam, że tak powinno być i Bóg tak naprawdę sprowadza się w naszym życiu do roli kogoś, kto ma sprawić, że wszystko jest właśnie bezpieczne według naszych planów, według naszej wizji. Pewnie, że to jest naturalne i chcielibyśmy, żeby było bezpiecznie, żeby nic nam nie spadło na głowę, żeby nas nikt nie okradł, żebyśmy nigdy nie zachorowali, żebyśmy mieli y, takie życie, które sobie wymarzymy, a Pan Bóg nam niech to pobłogosławi y, i sprawi, żeby tak było. Ale zobaczcie, że to jest trochę taka utopia, że to jest trochę tak, że y, sprowadzamy Boga właśnie do takiego, do roli takiego czarodzieja, który ma nam czarować rzeczywistość. A ta scena, kiedy na nią patrzę, uczy mnie czegoś innego. Najważniejsze, że On jest w łódce. Yy, oczywiście to jest gdybanie, ale zawsze się zastanawiam, co by było, gdyby go nie obudzili. Czy utonęliby wszyscy razem z Jezusem? A jeśli by utonęli, to co? To bym przed wami zapewne nie stał, nie miałbym tu napisane jezuita, nie byłoby chrześcijaństwa, nie wiem. To jest gdybanie oczywiście, ale żebyśmy nie sprowadzili właśnie Jezusa do roli kogoś, kto ma sprawiać, że będzie nam po prostu dobrze, mówiąc krótko. Ta scena uczy mnie, że mam patrzeć na Niego i uczyć się tego, że Jego obecność jest wystarczająca. W pewnych sytuacjach mam patrząc na Niego wierzyć w to, że On jest, a jak jest, to nic mi nie grozi. Ale to nic mi nie grozi, nie mam tego rozumieć w sensie tylko i wyłącznie, że y, będzie bezpiecznie, ale w tym sensie, że y, wierzę w to, że moje życie nie kończy się wraz z śmiercią, ale jest czymś więcej. Y, ktoś powie, że to są takie moje mrzonki w bezpiecznym miejscu na plantach wypowiadane. Być może, można tak powiedzieć. Całkowicie się z tym zgadzam, ale świadectwo męczenników uczy mnie tego, że to nie są tylko mrzonki. Że kiedy patrzę na relikwie Jerzego, kiedy patrzę na innych, to widzę, że to są ludzie, którzy uwierzyli, że Bóg jest z nimi w każdych warunkach. I chociaż naturalnie zapewne nie chcieli umierać, to jednak decydują się na taki krok, żeby być konsekwentnym do końca i zobaczyć, że Bóg jest z nami w każdej sytuacji, nawet w takiej, w której nasze życie się kończy.
A więc niech ten dzień nie będzie takim dniem, w którym chcę się kurczowo trzymać swojego życia, ale będzie takim dniem, w którym chcę kurczowo uczyć się, albo uczyć się kurczowego patrzenia na Jezusa w każdej sytuacji, wierząc, że On jest, że jest Bogiem z nami. Bóg jest, pamiętajcie o tym. Jest dobry w każdej sytuacji, również wtedy, kiedy jest mi źle, kiedy jest mi nieprzyjemnie, kiedy się boję, kiedy przeżywam jakiś dramat, kiedy wali mi się moje życie, to co sobie misteryjnie tak poukładałem, to też jest dobry, bo jego dobroć nie polega na tym, że daje mi to, co chcę, tylko jego dobroć polega na tym, że w tym, co się dzieje, jest ze mną. To znaczy Bóg jest dobry. To jest takie śmieszne zawsze, kiedy ludzie się mnie czepiają, że sobie stworzyłem takie fajne hasełko bezpieczne, Bóg jest dobry, taki różowy Bóg. Nie. To jest bardzo duża złośliwość, jeśli ktoś tak myśli, bo Bóg jest dobry, to znaczy tyle, że ja wierzę w to, że Bóg jest dobry dla mnie w każdej sytuacji mojego życia. Również wtedy, kiedy potwornie cierpię, również wtedy, kiedy dzieją mi się złe rzeczy, również wtedy, kiedy grzeszę, również wtedy, kiedy ktoś się ode mnie odwraca. Ja wierzę w to, że Bóg jest dobry dla mnie w każdej sytuacji. To jest wiara w Boga, który jest Emmanuel, Bóg z nami w każdej sytuacji, a nie Bóg, który jest jeszcze jednym z bożków pogańskich, który ma sprawiać, że ten świat będzie wolny od kataklizmów, od burz, od wypadków, od nieszczęśliwych wypadków i tak dalej. Tworzymy sobie czasami w chrześcijaństwie takiego bożka, który jest bardzo podobny do tych bożków greckich, którzy byli odpowiedzialni za różne żywioły. Tymczasem Bóg nasz, chrześcijański Jezus Chrystus, jest Bogiem, który jest w każdej sytuacji z człowiekiem. Również wtedy, kiedy to się wszystko wali, to On jest dalej tak samo dobry, bo nie na tym polega dobroć Boga, że daje nam to, co my chcemy, ale polega na tym, że w tym, co się dzieje, cokolwiek by to nie było, jest z nami. Dużo powtórzeń, ale powtórki według Ignacego są dobre. Miejcie dobry wtorek, bawcie się dobrze, pamiętając o tym, że On jest zawsze, w każdej sytuacji z nami. W każdej, cokolwiek się dzisiaj wydarzy, pamiętaj, On jest z tobą, bo cię bardzo kocha po prostu. Szczęść Boże, do widzenia i dobranoc.